Pewnie zdarzyło Ci się nieraz, że budzik dzwoni, a Ty ledwo otwierasz oczy i nie masz ochoty wstać z łóżka. Kiedy już to jednak zrobisz, Twoje ciało jest strasznie zesztywniałe i generalnie potwornie ciężko się obudzić. A co jeśli powiem Ci, że początek dnia wcale nie musi tak wyglądać i istnieją proste sposoby na to, aby lepiej wejść w dzień i zacząć go z werwą? Zaledwie kilka prostych, krótkich ćwiczeń może pomóc nie tylko rozruszać całe ciało, ale też odpowiednio mentalnie nastroić się na cały dzień. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci więc trzy świetne ćwiczenia, które warto dodać do swojej porannej rutyny, aby każdy dzień rozpoczynać z zupełnie innym, wyższym poziomem energii. Pierwsze ćwiczenie w bardzo delikatny sposób pozwoli rozruszać boki oraz tył ciała, czyli te obszary, które po nocy często czujemy najmocniej. Przy okazji popracują również biodra i obudzimy nieco głowę, skupiając się na oddechu. Usiądź w siadzie skrzyżnym, czyli w tak zwanym siadzie po turecku i chowając głowę między ramiona, sięgnij jak najdalej rękami przed siebie. Nie ciągnij jednak na siłę, postaraj się pracować w granicach komfortu. Pośladki powinny oczywiście przez cały czas pozostawać na ziemi. Teraz weź spokojny wdech, próbując kierować powietrze w te obszary, w których odczuwasz największe napięcie. Razem z wydechem postaraj się rozluźnić całe ciało i sięgnąć rękami nieco dalej. Powtórz to od 3 do 5 razy, po czym przesuń ręce mocniej do boku. Pracuj tu oddechem w taki sam sposób, próbując nieco pogłębiać pozycję razem z wydechem, po czym przejdź na drugą stronę. Jeżeli chcesz, dodatkowo możesz spróbować też skręcić tułów, otwierając klatkę w przód i jedną rękę przełożyć nad głową. Oddychając w tej pozycji jeszcze mocniej skupisz się na otwarciu i rozciągnięciu boków ciała. Po tym wstępnym rozluźnianiu przechodzimy do nieco dynamiczniejszych pozycji. Pierwsza z nich pozwoli Ci rozruszać i rozciągnąć te obszary, które zazwyczaj są niestety raczej zamknięte. Czy to w trakcie snu, kiedy zwijamy się w kłębek, czy też później, kiedy resztę dnia w większości spędzamy w pozycji siedzącej. I mowa tu oczywiście o naszych biodrach, brzuchu, klatce piersiowej oraz ramionach. Przy okazji rozprostujemy też nieco kręgosłup. Zacznij z pozycji siedzenia na piętach. Jeżeli ta pozycja jest dla Ciebie niewygodna, równie dobrze możesz usiąść na zgiętych stopach. Rozsuń lekko kolana na zewnątrz i chwyć się ręką za piętę po tej samej stronie. Teraz wypchnij biodra do góry, jednocześnie sięgając drugą ręką jak najbardziej za siebie. Aby maksymalnie otworzyć biodra i uniknąć nieprzyjemnego uczucia w dolnych plecach, zepnij mocno pośladki. Pamiętaj, że chcesz tu otworzyć również górę ciała, dlatego wypchnij klatkę piersiową jak najbardziej do sufitu i pilnuj, aby drugą ręką sięgać daleko za siebie. Utrzymuj pozycję przez około 3 sekundy, po czym usiądź z powrotem na piętach, zmień rękę i płynnie przejdź do drugiego powtórzenia. Pracuj w ten sposób naprzemiennie, wykonując od 6 do 10 powtórzeń na stronę. Nie spiesz się przy tym, tylko skup się na oddechu, dokładności i czuciu swojego ciała. Ćwiczenia tego typu szczególnie przydadzą się rano, ponieważ sięganie rękami, czy to do góry, czy na boki, czy jakkolwiek inaczej, oraz eksponowanie klatki piersiowej do przodu sprzyja poprawie humoru i wprowadzeniu się w dużo lepszy nastrój. Trzecie ćwiczenie da dokładnie te same korzyści co drugie, ale dodatkowo rozwinie jeszcze Twój poranny rozruch o odrobinę lekkiej rotacji kręgosłupa i pomoże rozciągnąć tylną grupę mięśni ud.
Czyli tą, która o poranku zaraz po plecach zdaje się sprawiać największe problemy. Zacznij z pozycji klęku jednonóż. Przednią nogę wysuń nieco do przodu i napnij lekko pośladek. Niech stopa tylnej nogi pozostanie na palcach. Teraz ręką po stronie nogi wykrocznej sięgnij po skosie w tył w kierunku tylnej stopy. Spróbuj jej dosięgnąć. Jednocześnie wypchnij biodra w przód i sięgnij drugą ręką jak najbardziej po skosie za siebie. Wypchnij mocno klatkę, napnij pośladek i sięgając jak najdalej postaraj się utrzymać pozycję przez chwilę, po czym wróć do pozycji wyjściowej. Kiedy to zrobisz, wyciągnij ręce przed siebie i spróbuj usiąść na piętę, podnosząc palce przedniej nogi na siebie. Utrzymaj napięcie przez 2 sekundy, po czym wróć do wykroku. Pracuj w ten sposób naprzemiennie, wykonując po 5 powtórzeń na stronę. Dzięki tym trzem prostym ćwiczeniom z pewnością zaczniesz każdy dzień z większą energią i lepszym nastrojem. Warto jednak pamiętać, że to rutyna jest najważniejsza i krótko, a często znaczy zdecydowanie lepiej niż długo i raz na jakiś czas, kiedy mówimy o mobilności. Dlatego też koniecznie zajrzyj do tej playlisty z ćwiczeniami na mobilność, które pozwolą Ci na urozmaicenie porannej rutyny, jeszcze lepsze rozruszanie ciała i poprawę ogólnej kondycji fizycznej.